Witam. To są słuchawki JBL Tune 500 BT Bluetooth, czyli bezprzewodowe. I problem jest taki, że przycisk głośności, tutaj są przyciski głośności plus, pauza, minus lub przełączania kawałków. Cofanie do przodu, zgłośnienie dźwięku, ściszenie. No i jest problem z tym przyciskiem, on po prostu tu nic nie reaguje. Teraz włączę telefon. Pokażę, jak to jest mniej więcej na telefonie. Włączymy piosenkę. O, słuchawki grają. I teraz będziemy chcieli ściszyć. Widzimy, ten suwaczek nam w dół chodzi, ale już tu do góry jest problem. No i tak, ten przycisk minus chodzi, ten pauzy też, ten jest tak jakby zblokowany. <clears throat> Naprawa tego jest bardzo prosta. Często to się zdarza, słuchawki nam spadną lub za mocno wciśniemy. Zaraz pokażę. Potrzebny będzie nam śrubokręt krzyżakowy. Musimy odkręcić te trzy wkręty. O, słuchawka nam odchodzi. To są, tak jak w poprzednim filmie, ta wersja na sprężynki. I tu są te przyciski.
Ten przycisk nie działa, ten działa. Tu jest coś takiego, taka nasadka, która powoduje nam naciskanie na te switche. To jest minus, tu plus i tu jest środkowy to pauzy. Często jest tak, że przestaje nam grać któryś z tych lub czasami wszystkie, a przeważnie jest to spowodowane tym, że ten przycisk, który naciska nam switcha, wyskoczy ze swojego miejsca. Zdarza się to, gdy słuchawki nam upadną lub często ciskamy zbyt mocno i tak jak tutaj widzimy, tu wyskoczył nam z takiego mocowania. Tutaj widać jest taki bolczyk w tym otworze, a w tym go nie ma. Naprawa jest prosta, trzeba to z powrotem wprowadzić na swoje miejsce. O, cyk. Słyszeliście ten klik? Wskoczyło. Lub czasami jest tak, że <clears throat> te przyciski, które naciskają na switcha, się po prostu już są też wyrobione, ich sprężystość jest już słabsza i też zeskakuje z tego switcha. To trzeba też tam docisnąć, naprowadzić go na switcha. Tak, czymś tam, czymkolwiek. Oczywiście na wyłączonych słuchawkach, żeby tam jakiegoś zwarcia nie zrobić. <clears throat> No i teraz po wciśnięciu tego spróbujemy zgłośnić. Tutaj o, widzimy, suwaczek pięknie chodzi. Możemy o, tu już jest max. Tak samo ze ściszaniem nie ma problemu. Przycisk pauzy. Wznawiamy. Pauza. I głośniej.
Usterka naprawiona. Wystarczy nam tylko teraz to skręcić. Prosta przyczyna. Wyskoczył przycisk naciskający na switcha. <clears throat> Naprawa bardzo prosta. <clears throat> Nie trzeba oddawać słuchawek do serwisu. Teraz wystarczy nam złożyć. Składając, zaczynamy najlepiej od tego kanału. Tutaj taki, gdzie słuchawki oddychają i trzeba go tam z powrotem wprowadzić. Tak, tutaj. No, przy ciszy. Skręcić. I naprawione. I tak jak o. Teraz już słychać, jak klika. Już jest koniec. Głośności. Pauza. Play. Wszystkie przyciski nam działają. Słuchawki naprawione. To tyle. Dzięki za uwagę. Myślę, że komuś w ten sposób pomogę w naprawie tych słuchawek. Dzięki. To tyle co do naprawy tych przycisków switchy. <clears throat> W kolejnym odcinku pokażę, oczywiście potem trzeba jeszcze założyć pada. Pokazywałem na innym filmie, jak to zrobić. W następnym odcinku pokażę przy naprawie tych słuchawek, to pokażę problem z mikrofonem. Czasami występuje. To jest rzadko, ale zdarza się. Tutaj mamy otwór mikrofonu.
Mikrofon jest tylko w prawej słuchawce, w lewej nie ma. I podczas rozmów przez telefon druga osoba nas po prostu słabo słyszy. My ją dobrze słyszymy, ona nas słabo słyszy. Tak jakby gdzieś tam spod ziemi. Problem też można w prosty sposób rozwiązać. Pokażę go w kolejnym odcinku. Spróbuję go nagrać już niedługo. Może za tydzień, może nawet szybciej. Więc obserwujcie kanał. Będę wrzucał tam jakieś filmy o naprawach i też o słuchawkach innych modelach słuchawek JBL-a i nie tylko. Więc dzięki za uwagę i polecam takie proste naprawy słuchawek.